Centrum logistyczne Autos w Bieruniu to w tej chwili siedem i pół tysiąca miejsc paletowych i blisko cztery tysiące metrów kwadratowych inwestycji, która powstała w dwa tysiące osiemnastym roku. Zapraszam Was, obejrzyjcie ją ze mną. Założenie było takie, aby poprawić dystrybucję i logistykę części w południowej Polsce, gdzie powstawało coraz więcej naszych oddziałów, ale również, żeby szybciej dostarczać części do naszych oddziałów na Słowacji czy w Czechach. cztery tysiące miejsc paletowych w pierwszej fazie projektu, tysiąc osiemset metrów kwadratowych powierzchni. W dwa tysiące dwudziestym trzecim skończono drugi etap, e, budowy huba, to znaczy powiększono go ponad dwukrotnie i zwiększono blisko dwukrotnie ilość miejsc paletowych. Powstały również nowe doki ze względu na potrzeby logistyczne, rozbudowę sieci Autos na południu Polski i coraz większe zapotrzebowanie w Autos Czechy i Autos Słowacja.